Siemanko, witam na moim kanale. Trochę mnie nie było, ale <clears throat> też wiele innych zajęć jest. Trening i dzisiejszy sparring zaraz Wam pokażę, ale najpierw opowiem Wam więcej w ogóle, o co chodziło w tym sparingu, który widzieliście być może na relacji na Instagramie. Od jakiegoś czasu chodzę sobie do klubu Dragon Starachowice. Serdecznie też zapraszam. Fajne są zajęcia, fajne treningi. I od razu utnę pewne spekulacje. Zanim przejdziemy do odcinka, oczywiście zapraszam do sklepu. Link w opisie, bluzy, beze mnie ta firma nie istnieje. No i macie też linki do moich dwóch audiobooków. Tak więc na podstawie tych moich treningów bokserskich powstało wiele teorii, że to chodzi o Fame MMA. Tutaj od razu mogę powiedzieć, że nie w ogóle. To jest taka dla mnie po prostu, żeby trochę sobie poruszać się ogólnie, no nie? Też w kontekście nerwicy też to jest ważne, żeby jednak się ruszać, przełamywać też siebie, nie? To jest taki bardzo ważny kontekst tego wszystkiego, żeby trochę nabrać takiego charakteru w sumie, no bo nie zawsze, no wiecie, człowiek nie jest taki pewny siebie w ogóle w nerwicy, jest jeszcze to utrudnione, te treningi poza samym aspektem takim, że się ruszasz, to mają niewyobrażalny walor takie wzmacniania pewności siebie, psychiki, przełamywania pewnych rzeczy. Dla wszystkich nerwicowców anegdota, a w zasadzie takie ciekawe info, zanim przejdę do omawiania tego sparingu, że ja na przykład dzisiaj byłem u lekarza i chcę Wam powiedzieć, objawy typu, że wolno Wam bije serce, albo ja miałem teraz, że na mrozie, na zimnie, jakbym na Mount Everest wchodził bez maski tlenowej. No i tak samo, że przysiady, ciężko i że mi się słabo potem robi, jak robię przysiady albo jak chodzę tak po zimnym powietrzu. No i na przykład ja byłem godzinę temu u kardiologa i nic nie wyszło, wszystko, jestem zdrowy. Więc nie mówię, że każdy, ale chodzi o to, że takie objawy mogą też być właśnie w nerwicy albo w czymś innym, nie? Także nie jest to ani serce, ani nic. Także jakby ktoś się przejmował, że ma podobnie, a mu badania wychodzą dobrze, no to właśnie dlatego to tak mówię, zarzucę, na szybko Wam powiem. Słuchajcie, te sparingi, zaraz Wam je pokażę oczywiście, zaraz zobaczycie, jak one wyglądały, ale zanim to chcę po prostu powiedzieć, że to był mój w ogóle pierwszy raz, gdzie sobie tak stanąłem w ringu z żywym człowiekiem. To raz i zaraz to rozwinę. Dwa, no cały czas ta nerwica, to zaciskanie i tak dalej, i tak dalej. Trzy, no zero w ogóle jakiegoś doświadczenia wcześniej z ze sparingami i w kontekście trenowania sportów uderzanych, jak mogę tak powiedzieć, no to jedną rzeczą jest trenowanie na workach, a inną właśnie <laughs> taki sparring, o czym zaraz się przekonacie, jak to zaczycie i no chodzi o to, żeście nie pomyśleli, że nie wiadomo ile już człowiek to trenuje. Takie moje spostrzeżenia, no to są między innymi takie, że w ogóle nie wiesz, co robisz na początku w ringu, bo oddech. Po pół minuty byłem spompowany tak, że już w ogóle oddychałem rękawami, bo ktoś ci chce, widzi, że idzie na ciebie, chce ci urwać głowę i uwierzcie mi, że na pierwszy raz ty w ogóle nie wiesz, co masz robić i w pewnym momencie kulisz się w ogóle, bo naprawdę, wbrew pozorom, nie wiem, jaki ten ring jest, nie wiem, czy tam wymiarowy, czy niewymiarowy, ale to jest moment, kiedy zagoni cię ktoś, kto już trenuje to bardzo długi czas i jest koniec. I ty nie wiesz, co masz robić. No ja miałem takie, że i już się chowasz, kulisz głowę i po prostu niesamowite też jest to, jak szybko ten tlen ci ucieka. Bo ty w ogóle jesteś zaciśnięty, nie masz luzu, nie oddychasz, zadajesz jakieś w ogóle nie wiadomo jakie ciosy, zresztą co zobaczycie też zaraz. No i no nie sposób było w ogóle tam jak na pierwszy raz cokolwiek zrobić. Po jakimś czasie się tam jarnąłem pewne rzeczy, że trzeba bardziej serią podejść, że nogami trzeba podejść, że wiesz, że nie prujesz powietrza, że jak idzie na ciebie ktoś, no to tam zejścia, nie zejścia, to w ogóle jest cała droga przede mną. To jakby proszę tutaj, wiecie, no, wyrozumiałość. Jedno, co na pewno nabrałem przekonania, że zupełnie co innego jest właśnie trenować sobie 3 lata, 5, tam trener też opowiadał, że był chłopak, który boks trenował chyba 5 lat czy ileś, ale nie sparował i przyszedł na sparingu i w ogóle nic, zero, to w ogóle nie miało przełożenia. I to faktycznie jest coś tym, że możesz sobie na worku trenować pięknie, może ci to iść ładnie technicznie, ale w momencie worek nie odda, nie? I w momencie, kiedy pojawia się chłop drugi, który chce ci urwać głowę, no to po prostu wychodzi, że zaczynasz od zera. No masz te podstawy już techniczne i to okej, ale ten sparring, to wyczucie dystansu, no to jest podstawa. Po tym pierwszym razie pierwsze, co moje wnioski się narzuciły, to że ten dystans, wyczucie dystansu, to odejście i strach przed bombą. No to jest takie coś, co zauważyłem też, nie wiem, może tylko tak, nie wiem, czy wszyscy mają, ale po prostu Nie masz tego luzu, bo masz ten strach, że ktoś cię zagania, zagania i zaraz po prostu ruszy i strach przed dostaniem w łeb, no nie? I nawet nie masz czasu wyczuć nawet tego. I no teraz naprawdę widzę, jak to jest, bo do tej pory to człowiek na przykład oglądał sparingi jakieś, oglądasz na przykład na YouTubie czy coś i widzisz, i to ci się tak wydaje, że dużo dalej to jest, że to się dzieje dużo wolniej. Uwierzcie mi, że jak wejdziesz do tego ringu, to się dzieje dużo szybciej. Ring, masz wrażenie, że jest tak mały, że dosłownie parę kroków i już cię ma i koniec, nie? I tutaj to właśnie się dzieje jakoś jest zupełnie inaczej niż jak sobie ogląda, że tu uniki, tu unikają, tu mają to, no to jest masakra. Bo ktoś, ja na przykład szedł na mnie trener i ja od razu się cofałem już. Wiedziałem tak z teorii, że mniej więcej raczej trzeba po łuku schodzić, ale to też nie dawało, bo mnie zaganiał tam jak gęś, nie? Na podwórku i wyglądało to jak wyglądało. Na pewno też teraz widzę, że ktoś, kto dużo się rzuca, dużo szczeka, dużo gada, krzyczy i w ogóle to tak naprawdę no, mało potrafi. I to też dopiero to widać, jak wejdziesz faktycznie do tego ringu. Co innego jest gdzieś tam w adrenalinie na ulicy i w ogóle ktoś zgrywa cwaniaka, no bo leci na hura i w ogóle jest cepeliada, a co innego jak faktycznie wejdziesz do tego ringu i masz naprzeciwko siebie chłopa, który się tego nie boi w ogóle i pierwszy twój cep jest leciutkie odejście, a ty w ogóle o tak wyglądasz, jak pijany wujek na weselu. To jest diametralna różnica i tutaj naprawdę doceniam i wiele pracy w ogóle przede mną, o ile dam radę. Mam nadzieję, że dam. I w końcu człowiek mniej więcej się nauczy tych podstaw. Jestem przekonany, że bardzo duży walor takiej pewności siebie. Nie wyobrażam sobie tak po roku treningu i takich sparingów, to mam wrażenie, że człowiek dużo pewniej by się czuł, bo to jest po prostu przepaść między cwaniakowaniem na ulicy a czymś takim. To jest naprawdę, mi się wydaje, że warto i tak naprawdę ktoś, kto zawodowo to robi, no to raczej mało mówi. Tylko, że to tak dziwnie się mówi, a dziwnie, uwierzcie mi, jak pójdziecie na salę i to, co wam teraz mówię, doświadczycie. To myślę, że głębiej to zrozumiecie, tak jakby. Więc zapraszam też na takie treningi. Kto jest z okolic, to Dragon, ulica Grzybowa. Linkuję tam profil w opisie też. No i możecie sobie teraz zobaczyć fragmenty z tych sparingów. I <laughs> pierwszy sparing, po prostu kondycja zero. No wszystko było na zero. Jestem takim zawodnikiem, który zaczyna grę i ma wszystko na zero, nie? Ja Was serdecznie pozdrawiam, zachęcam do odwiedzin sklepu, link macie w opisie. No i co? No mogę powiedzieć, że śmieszkowanie jest łatwiejsze, nie? Pozdro.
Atakuj. No.
Dawaj, dawaj. Gdzie dupo?
Już nie wiem, co robić.
Nie, dawaj, no nie ustawiaj, tylko bij. Do przodu. Nie cofaj. No, dawaj, dawaj.
Muszę cofać rękę.
No, no, dokładnie. Dobra, tak, tak.
O!
Gdzie, gdzie, gdzie? Jeszcze nie ma gongu. Na razie.
O.
Nie bój się liczyć. Nie, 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 nie. Nie schylaj się. Nie, nie kładź się. Dawaj, dawaj, dawaj. Po stykach.
O!
Po co się schylasz?
A się jebnął.
Ja tylko rękę wystawiłem. Odpoczywasz i dawaj, a ja się wyrobię.
Kurwa, chciałem taką pozycję dla was. Oddychanie kochani. Kurwa. Tak się wydaje. O, uwaga! Teraz jest potężny prawy.
Ja i tak widzę. Ja i tak widzę.
No właśnie, jakim cudem? Czy one są szybkie?
Dawaj, dawaj. Tak to nic nie widzisz. Pracuj, no.
Trafiłem. No kurwa. Śliski zawodnik! Nie ma się jak dobrać.
No. Otwieraj się. Dawaj. Dawaj. No pracuj, pracuj.
Przetężna noga.
Aha. Nie mam siły.
Nie, nie wygłupiaj się.
Serio.
Atakuj. No. Dawaj, dawaj. Gdzie dupo?
Już nie wiem, co robić.
Nie, dawaj, no nie ustawiaj, tylko bij. Do przodu. Nie cofaj. No, dawaj, dawaj.
Muszę cofać rękę.
No, no, dokładnie. Dobra, tak, tak.
O!
Gdzie, gdzie, gdzie? Jeszcze nie ma gongu. Na razie.
O.
Nie bój się uderzyć. O. Nie, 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 nie schylaj się. Nie, po stykach.
O!
Po co się schylasz?
Weź mi jedną.
Ja tylko rękę wystawiłem, ty
O, sorki.
Nie, nie, nie.
Ja to trzymać.
Dobra, dawaj.
Nie mogę.
No nie wygłupiaj się, bo to 20 sekund.
O, tak się wydaje. O, uwaga! Teraz jest potężny prawy.
Ja i tak widzę. Ja i tak widzę.
No właśnie, jakim cudem? Czy one są szybkie?
Dawaj, dawaj. Tak to nic nie widzisz. Pracuj, no.
Pracujemy, tak. No kurwa. Śliski zawodnik! Nie ma się jak dobrać.
Dawaj. No nie daj się. Dawaj. Dawaj. No pracuj, pracuj.
Przepotężna noga.
Aha. Nie mam siły.
Nie, nie wygłupiaj się.
Kurwa. Serio.